Drodzy Państwo, chcieliście, więc jest Suzuki Bandit GSF 1200S. Kto zna, ten wie, kto nie wie, niech lepiej nie podchodzi. To je pany motor, który właściwie nie miał praw, a mimo wszystko w pewien sposób stał się legendą. A wszystko za sprawą schowanego za tą akcesoryjną, pełną owiewką pieca. Tak, to nie jest silnik, to jest piec wyjęty z parowozu. I co my tu mamy w tym naszym Bandicie? Gaśniczki trochę nie domagają. Stał biedaczek długo, no ale zobaczcie. Rama jest czyściutka, ładna, nie ma korozji. Wszystko jest właściwie w stanie takim, w jakim powinno być w motocyklu dwudziestoparoletnim. To znaczy w zaszanowanym motocyklu dwudziestoparoletnim. A zatem co? Klasyka. Targamy gaźniczki, czyścimy i jeździmy. Taki przynajmniej jest plan. Ale to, co mi się podoba w tym motocyklu, to fakt, że tutaj nic nie jest ugrzebane. Śrubeczki ładnie podkręcałem sobie, nigdzie gwinty nie są pozjeżdżane. Patrzcie na obejmy gaźników. Na nich najczęściej widać, czy ktoś grzebał, czy nie, bo bardzo łatwo jest je obrobić. Śrubeczki nówki. To samo jeśli chodzi o śrubeczki na gaźnikach. No i przy takich motorkach to można kręcić. I choć dane techniczne 98 koni i 92 niutki to nie jest coś, co mogłoby wyrwać kogoś z buta w dzisiejszych czasach, tudzież z klapków i zostawić w samych skarpetkach. Jednak wystarczy się przejechać 1200S i poczuć, jaki potencjał tutaj drzemie w tej maszynie i że dane techniczne czasem to po prostu cyferki. Bandit 1200 to oczywiście przede wszystkim silnik. Kto jeździł 1200 w czterech garach, ten wie, że no właśnie. Oczywiście jeździłem na mocniejszych, bardziej mocarnych, bardziej dających strzała łopatą w plecy motocyklach, ale jednak jak na rzędową, wolno ssącą czwórkę japońską, tutaj jest grubo, zawsze było. No i jest nadal, pomimo upływających lat. Bo drodzy Państwo, maksymalna moc i moment to jedno, ale krzywa momentu to jest rzecz, która w tym motocyklu ujmuje. Ujmuje albo spłaszcza gałki oczne, które gdzieś zatrzymują się na potylicy po odkręceniu. Gaźniczki prawie wydłubane, jeszcze odpinamy czujnik położenia przepustnicy. No i myk, poszło szybko i całkiem przyjemnie. Gaźniczki nie wyglądają źle, no ale motorek stał parę lat i kulawi na pewno dlatego, że coś gdzieś przytkało. Dawaj je na stół. Tu gaźniczki od Boldora czekają na swój czas, a my lecimy z Banditem. I kurczę, gaźniczki ładniutkie. Jest tutaj delikatny nalot na dnie, ale nie ma zgnilizny. Na pewno nie są w takim stanie. Natomiast no wystarczy jakiś paproch gdzieś, dysza przytkana i do widzenia. Gaźniczki rozprute, wygląda to naprawdę dobrze. Jedna z dysz była niemalże zatkana i to może być przyczyną, że sprzęcik nam prychał. Oczywiście był tu ktoś już przed nami, co widać na przykład po główce tej śruby.
Zdecydowanie nie był to profesjonalny serwis, ponieważ, no cóż, takie rzeczy dzieją się, wiecie dlaczego? Bardzo często dlatego, że używamy nieodpowiednich narzędzi. Popatrz. Widać tutaj kropeczkę? No chyba widać kropeczkę na główce tej śruby, a to oznacza, że jest wyprodukowana w standardzie JIS, czyli Japanese Industrial Standard. I to nie jest Philips, ani tam inne końcówki wkrętaków, krzyżaków tak zwanych. Ona ma po prostu trochę inny kształt. I do tego typu śrub w japońskich motorkach trzeba stosować odpowiednie śrubokręty. A jeśli już nie mamy takiego odpowiedniego śrubola, to trzeba to po prostu robić delikatnie i dobrze dobrać końcówkę. W tych gaźniczkach dwie sztuki poległy, ale na szczęście mamy coś w zanadrzu. Wujek ma zapasowe gaźniczki z XJ 550, wyjmiemy sobie stąd śrubeczki i będzie git. Z nami Bandit z 2002 lub 2003 roku, a to znaczy, że jest to już maszyna po lifcie i to po srogim lifcie, bo w motocyklu zmieniło się niemal wszystko. Pierwszy Bandit to oczywiście 95 rok, 96 chyba, wjazd na rynek. 1200, 600, była również, uwaga, 750K, ale to jest biały kruk, nie wiem, chyba tylko w Japonii. W każdym razie w tej budzie 600, 1200. Motocykle niewiele się od siebie różniły, a zdradza to jeden fakt. Ale w stosunku do pierwszej wersji mamy zupełnie nową, sztywniejszą i bardziej sportowo zgeometryzowaną ramę. Mamy także poprawki w postaci wyrwanych z Hayabusy sześciotłoczkowych zacisków Tokiko. Zmienił się zbiornik, zmieniły się owiewki, zmieniło się no chyba właściwie wszystko oprócz silnika. Chociaż w silniku też dokonano pewnych zmian, ale już można powiedzieć, że pomniejsze. No i drodzy Państwo, powiew nowoczesności. Ciekło krystaliczne wyświetlaczem z zegarkiem, wskazaniem poziomu paliwa oraz z przebiegomierzem. Motorek, który jest z nami, ma nalotu 37 600 i trzeba przyznać, że jest zachowany w naprawdę ładnym stanie. Maszynka jest kompletna i w pełni sprawna i troszeczkę dopasiona w postaci akcesoryjnej szyby MRA oraz dodatkowej owiewki, która czyni z tego motocykla prawdziwego GTK. Tak powinien wyglądać przodek dzisiejszego Suzuki GSX S 1000 GT Bandit 1200 GT. Motocykl, który może nie był maszyną bez wad, to chyba wszyscy wiemy. I może był trochę budżetowym sprzętem, robionym lekko po taniości, no ale jednak piecyk, który drzemał w jego ramie i związane z nim możliwości oraz doznania sprawiały, że Bandit 1200 przez wielu jest nieodżałowaną pozycją w katalogu Suzuki.
Po dziś dzień. I tak naprawdę dzięki turboelastycznej i mocarnej jednostce na tym motocyklu można było robić właściwie wszystko. Czy Bandit 1200 nadawał się do turystyki? Oczywiście, że tak, zwłaszcza w wersji z owiewką. Wystarczyło dorzucić mu 3 kuferki i pasażerkę i możesz gnać dookoła świata. Bo momentu niezależnie od obciążenia nigdy nie brakowało i brakować nie będzie w tej maszynie. Nawet w czasach swojej premiery nie był to sprzęt high-techowy. Silnik wyrwany z olejoka legendarnego GSX Era 1100, rozwiercono go do 1157, oczywiście skastrowano mocno moc, ale za to przebieg momentu wspominany jest bajecznie płaski. No dobra, to CarboClean, potem sprężone powietrze i lecimy. Jest tu całkiem przyzwoicie, więc jest spora szansa, że obejdzie się bez myjki ultradźwiękowej. I rozpuszczają nam się ładnie złogi ze starego paliwa. Widzicie, jakie to jest żółte. A kolejnym winowajcą oprócz przytkanej dyszy może być jeszcze złapana membranka. Popatrzcie. Działa jak trzeba, a tu stoimy w miejscu. Tak to motor pracować poprawnie nie będzie. Panie, no panie, no jak tak to było poskładane, to jak to miało odpowiednio pracować? Ej, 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 ej. Na szczęście sama membranka jest w ładnym stanie, jest elastyczna, mięciutka, więc trzeba ją porządnie, odpowiednio założyć. Będzie git. A jeszcze nawet mu o-ringa wymienimy, bo mam. To jeszcze teścik. Działa jak natura chciała. I człowiek chciałby pójść na skróty, bo właściwie chyba wszystko jest dobrze, ale nauczony doświadczeniem sprawdzę jeszcze, jak tam reszta membranek, czy na pewno jest wszystko jak być powinno. No jest ładnie, ale psiknąć karbuklina nie zaszkodzi. Przeczyścimy, jest trochę żółtego nalotu, wydmuchamy i będzie git. Powiewem współczesności w nowszej wersji poliftowej, czyli po 2000 roku, był czujnik położenia przepustnic. No i tak naprawdę to na tym rzecz się kończy. Z tyłu centralny amorek z regulacją kluczem hakowym. Z przodu, uwaga, pojawiła się także regulacja, można sobie napiąć sprężynki. No i bardzo dobrze, bo lepiej mieć regulację niż jej nie mieć, zwłaszcza w maszynie, która naprawdę może. No i w japie zamiast takiego prostokąta reflektorowatego pojawiły się dwie soczewy, ale one chyba nigdy nie grzeszyły skutecznością i to pomimo rozmiaru. To naprawdę ogromne oko. Stalowa rama, klasyczny widelec, dobre hamulce, świetny piec i to wszystko składało się na motocykl bardzo uniwersalny, maszynę turystyczną, ale także mocno sportową. Maszynę bardzo, bardzo uniwersalną. Myślę, że Bandit 1200 To był najlepszy przykład motocykla UJM, czyli uniwersalnego japońskiego motocykla. Czy Bandit miał wady? No oczywiście, związane przede wszystkim z jakością użytych materiałów. Była to maszyna, tak jak wspomniałem, budżetowa. Rama lubiła sobie złapać korozję, tak samo jak zbiornik paliwa, tudzież pomniejsze elementy wyposażenia. Podobno pierwsze wypusty z 95.6 również miały problem z korozją układu wydechowego. Tutaj mamy ładne, nierdzewne rureczki i trzymają się naprawdę dobrze. Tak, drodzy Państwo, to nie korozja, to zaciek. A więc zmieniono ramę, a tym samym geometrię motocykla. Zrobiło się trochę bardziej sportowo. Zbiornik zyskał kolejny litr z 19 do 20 litrów. Tutaj wchodzi naprawdę sporo wachy. Kanapa została nieco obniżona. To ukłon w stronę osób o nieco niższym wzroście. Ale Bandit 1200, niezależnie od wersji, to zawsze był kawał konia. 220 kg na sucho. No i masz te 92 niuty, ale wiecie, co jest najważniejsze? Że zdecydowana większość momentu obrotowego dostępna jest już poniżej i w okolicach 2,5 tysiąca obrotów w rzędowej czwórce. A to sprawia, że elastyczność, no ruszenie z piątki nie jest tutaj wyzwaniem. Zwłaszcza, że w tej wersji poliftowej nieco wzmocniono sprzęgło. I podobno dłubnięto także wałki rozrządu. Dobrze, gaźniczki przeczyszczone trafiają z powrotem do legendarnego piecyka 1200 olejak. Lubię takie motocykle z Niemiec, gdzie markerem ktoś sobie zaznacza, że na pewno śruba się nie odkręciła, że było dokręcone. Robi to, można powiedzieć, God. Ale później znajdujesz takie kwiatki jak filtr powietrza, który nadaje się już tylko i wyłącznie do śmietnika. Tak trudno było tu zajrzeć pod zbiornik? A zatem krótka przerwa w działaniach. Jadę odwieźć Tenerę 700 Rally. Przesiadam się na R1300 RS BMW oczywiście, a przy okazji skoczę po nowy filtr powietrza do Bandziora 1200. Tragedia. I myk, RS odebrany. Ale to jest kosa. Najważniejsze, że kupione także filterki do Bandziora. Kupiłem jeszcze filtr oleju. Składamy airboxa i gaźniczki założone. Nowy filterek na miejscu. Skręcamy airbox i co? Palimy. Gaźniczki zrobione. To teraz kluczyk. Bateryjka ssanie. Gaźniczki przelane. Włączamy tu z powrotem i próbujemy zakręcić. No i co? No chodzi. Chyba nie najgorzej. Ładny, klasyczny, a dziś już dla niektórych trochę chyba nawet kultowy sprzęcik z przełomu wieków. I posłuchajcie, drodzy Państwo, jak pracuje olejowa legenda. Cichutko, miarowo, na zimnym silniczku. Wydech original E4.
A motocykl ten trafił w moje ręce zupełnym przypadkiem. Tak naprawdę sprzedawał go zięć pewnego starszego pana. Nie pytałem, o co chodzi dokładnie. Prawdopodobnie gość już skończył swoją karierę motocyklową. Było widać, że dbał o ten motorek, ale maszynka też trochę stała. No i jak widzieliście, trzeba było pogrzebać trochę przy gaśniczkach. Ktoś już tam był przede mną i raczej nie był to profesjonalny serwis. Na szczęście nic nie zostało uszkodzone, więc wyczyściłem, wyregulowałem i maszynka pięknie bzyczy. Co dalej z tym bandziorkiem? No w zasadzie to nie wiem, bo z jednej strony szkoda go sprzedawać, z drugiej strony szkoda, żeby stał, bo kurde, czas nie jest z gumy i kiedy ja na tych wszystkich motorkach będę jeździć. Ale jednak, co legenda, to legenda. A wy, mordeczki, dajcie znać, jeżeli jeździcie, jeździliście i wiecie coś o Banditach 1200, bo bardzo chętnie poczytam w komentarzach waszych opinii na temat tych maszyn, co w nich się psuło, co w nich było niezatapialne, czy nadal jeździcie na dużych bandziorach i czy są to wciąż motocykle konkurencyjne w stosunku do współczesnych maszyn. Moim zdaniem Bandit 1200 to pod wieloma względami nadal bardzo konkurencyjna maszyna, zwłaszcza patrząc przez pryzmat wartości maszyny w stosunku do ceny zakupu. Ładne egzemplarze z tych roczników wchodzą po od 10 do 12 tysięcy, a takie troszeczkę bardziej zmęczone można kupić znacznie taniej. I zazwyczaj mają zdrowe piece, tylko po prostu są tu i ówdzie już troszeczkę sponiewierane. Z jednej strony szkoda, że już nie ma tych motocykli, że legendarne olejaki odeszły w siną dal, zwłaszcza że są wciąż produkowane motocykle z silnikami chłodzonymi powietrzem i olejem i nawet Euro 5 Plus nie jest im do końca straszne, więc dałoby się. A z drugiej strony GSX, S 1000 GT oraz GX to motocykle o nieco niższej pojemności, ale z potencjałem no, większym niż w Bandicie 1200. Więc Suzuki nadal ma w swojej ofercie motocykle bardzo uniwersalne, którymi zaprawdę da się ostro pojeździć. Idę po kask i robię rundkę. 1200. A więc mordeczki, wbijajcie w komentarzach swoje opinie na temat legendarnego Bandita 1200. Czekam i liczę na was. Pozdro!